Kochani, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj kolejny filmik z takich typowych filmików. Masło maślane, ale nieważne. I dzisiaj mamy 25 faktów o mnie. Nie zebrałam 50 faktów o mnie, jak to są te popularne, wiecie, filmiki, że 50 faktów o mnie i tak dalej. Ja zebrałam tylko 25, które są na kartce, bo nie zapamiętałabym ich. Więc tak, jakbym któryś z faktów pominęła, to bardzo serdecznie mi wybaczcie. Najwyżej później wam go gdzieś dopiszę, ale powiem wam, że jest tutaj tyle tych punktów i one są tak napisane, że no tak. Najlepszy jest. Ale co? Zapraszam do faktów. No to co? Lecimy. Słuchajcie, pierwszy fakt to, że mam na imię Weronika, co na pewno już po nazwie kanału mogliście zauważyć, no bo nie dawałabym chyba nazwy swojego nieprawdziwego imienia, chociaż kto wie. Drugie to, że mam dwa kanały. Jeden to jest ten, który tak naprawdę powinien być drugi, ale będzie pierwszy, <laughs> więc to jest mój pierwszy kanał, czyli kanał vlogowo-blogowy, a drugi to jest, słuchajcie, kanał gamingowy. Dokładnie, czyli są różne gry i tak dalej. Trzeci fakt to, że nie mam żadnych nawyków, czyli że na przykład codziennie wstaję i zakładam skarpety od razu jak wstanę, albo że codziennie ścielę łóżko, tak, albo, no 500 razy będę mówiła albo. Tak, tak, Wera, na pewno. Albo na przykład, że nie, że myję podłogę co 5 minut, więc nie mam czegoś takiego. Kolejny fakt to, że umiem mówić w dwóch językach, oprócz oczywiście po polsku, jest to angielski i hiszpański. Angielski umiem na poziomie B1, mniej więcej, a hiszpański na A1. No bo mam go w tym roku, więc nie wiem, czy mogę mówić, że mówię płynnie. Nieważne. Dalej, nie mam rodzeństwa. Uwielbiam grać w przeróżne gry. Jedyne, co jest właśnie też kolejnym tutaj faktem, że nie lubię grać w horrory. Wiecie, jakieś tam straszne gry i tak dalej. Chociaż niektórzy mogliby się uczepić, że gra Dead by Daylight, w którą gram na live'ach i poza live'ami i może jakiś odcinek się z tego pojawi, to mogliby się niektórzy przyczepić, że ale to przecież też jest gra typu horror, ale na przykład nie lubię gier, gdzie na przykład nagle wyskakuje ci jakaś osoba przed twarz i jakiś clown, no tak podaję przykłady, więc takie <laughs> gry nie lubię grać, ale typu Dead by Daylight, Fortnite, Sims, Euro Truck też kiedyś grałam, co jeszcze?
No i tam przeróżne gry. W przyszłości chciałabym mieć, słuchajcie, tatuaż i byłby to albo na prawym, albo na lewym nadgarstku. Mam jeszcze sporo czasu, ale gdzieś tutaj, to jest nadgarstek chyba, zawsze się mylę, ale gdzieś tutaj właśnie albo na prawym, albo na lewym. Byłam w 6% świata. To się nazywa. I kocham podróżować, po prostu podróżowanie to jest życie. Chciałabym najlepiej zwiedzić cały świat, czyli 100% świata, a nie tylko 6. Czyli 6 to i tak jest sporo, jak na, wiecie, jak na takie podróżowanie. W przyszłości, raczej nie wiem, czy w takiej przyszłości, ale moimi marzeniami jest polecieć do Dubaju oraz na Malediwy, czyli przez niektórych nazywane Wyspa Raju. Może tam tak jest, nie wiem, <laughs> nigdy nie byłam. Mam lepszy kontakt z chłopakami niż z dziewczynami. Oczywiście <laughs> są, że tak powiem, wyjątki, czyli dziewczyny z mojej klasy i tak dalej, chociaż nie wszystkie, ale większy kontakt mam z chłopakami. Mam dwóch przyjaciół, chłopaków, z którymi po prostu świetnie się dogaduję. Zresztą jak bywacie na live'ach, to wiecie, że zawsze z nimi to jest po prostu hit i nie da się z nimi czasami wytrzymać, ale jest git. I dalej. <laughs> Uwielbiam Los Angeles. Jest to mega miasto. Co prawda nie byłam w jego wszystkich zakątkach, ale tam jest pięknie. Szczególnie lotnisko. Tak. Kolejny fakt to nienawidzę matmy. Matma to jest najgorszy przedmiot, jaki tylko wymyślono. Nie wiem. Nie wchodzi mi on do głowy. Wiadomo, nauczę się czegoś tam na pamięć, czy napiszę sobie na kartce, żeby mieć taką ściągę do piórnika, czy po prostu, nie wiem, nauczę się tylko, żeby to wkuć, ale i tak mi nie wychodzi, więc nienawidzę matmy. Po prostu nie. Never. No. Kolejny fakt to, że kocham psy. Psy to życie. Kocham psy. Jej, ale nie mam. I filmy na moim kanale będą się pojawiły wtorek, czwartek i piątek. Nie wiem, czy to jest fakt, ale można to wkleić do filmiku. A co? Nie mam żadnego przezwiska. Nie, nigdy nie miałam. W sensie jak na przykład, nie wiem, ktoś ma motylek, kwiatuszek i tak dalej, to ja nigdy nie miałam żadnego przezwiska. Wszyscy na mnie mówili albo Wera, albo Wercia. No, ale najczęściej to jest Wera. I właśnie kolejny fakt z moim jakby imieniem to nienawidzę i albo nie lubię, jak ktoś do mnie mówi Werka, czyli WRKA, albo po całym imieniu, czyli Weronika, na przykład Weronika, wyjdź na dwór. Nie lubię tego, po prostu nie. A Werka to już jest w ogóle masakra. Tego to już zdzierżę Weronika, jak ktoś mówi pełnym imieniem, ale Werka to nie lubię. Nie. Po prostu jak ktoś do mnie mówi Wera albo Wercia.
Uwielbiam z wami gadać na live'ach i na snapie, bo dzielę się z wami wtedy, co się aktualnie u mnie dzieje, co mam w planach, co się działo, czym was na przykład nie poinformowałam, albo co planuję na filmy i tak dalej. Więc tak. W swoim życiu malowałam się tylko raz. Dokładniej. Było to niedawno. No. I nawet na moim Instagramie macie zdjęcie. To jest przedostatnie zdjęcie. Tak? Z moją twarzą i tam byłam pomalowana. Ale tego nie widać i nikt mi nawet nie napisał. No poza tym, że pewnie wstawiłam hashtag, hashtag make-up, więc pewnie po tym ludzie mogliby sobie pomyśleć, że jestem pomalowana, ale tak na zdjęciu w ogóle nie było widać. Bo na co dzień się nie maluję. No, uwielbiam język angielski, w sensie akcent angielskiego. Bardzo mi się on podoba na przykład taki typowy Anglik albo typowy Amerykanin. Po prostu uwielbiam te angielskie akcenty. Nie wiem czemu. Na przykład nie lubię hiszpańskiego akcentu. Nie. Nie lubię. Nie podoba mi się. Po prostu nie wiem, jak pewnie rodowity Hiszpanin by to powiedział inaczej, ale jak czasami, wiecie, na sprawdzianach macie słuchania, na przykład jakieś historyjki, nawet na angielskim, ale to na hiszpańskim ich akcent, on mnie tak denerwuje, a na angielskim to ja sobie słucham, wszystko rozumiem, no wiecie, większość i te teksty lecą powoli, a w hiszpańskim akcencie to oni po prostu jakbyście słyszeli, jak Chińczyki rozmawiają. Nic nie rozumiecie, to jest takie, co się dzieje, no ja, więc nic nie da się zrozumieć. Wiesz, to spadnie. I w przyszłości z chęcią odwiedziłabym mur chiński. Nie wiem czemu, ale odkąd po prostu oglądam takich typowych vlogowych youtuberów, to większość z nich była znaczy no może nie wszyscy, ale byli w Chinach na murze chińskim i jak ja widzę tylko te takie zdjęcia i tak dalej, gdzieś tam mur chiński, to tak fajnie wygląda, czy nawet na filmach, więc z chęcią bym go odwiedziła. Nie wiem w sumie czemu. Uwielbiam słodycze. Słodycze to jest po prostu... Słodycze to słodycze każdy chyba wie dlaczego. I tak. <laughs> I lubię lato. Chciałam powiedzieć, że uwielbiam lato, ale lubię lato. Bo nienawidzę, jak jest 30-40 stopni gorąca. To już jest powyżej tutaj moją granicę wytrzymałości, jeśli chodzi o temperaturę i tak dalej. Najbardziej to lubię wiosnę, bo jest raz chłodno, raz ciepło. Znaczy no w większości to pewnie ciepło, ale i też zimno, więc wiosna to jest najlepszy okres. Co prawda teraz wiosna, nie wiem czy wygląda na wiosnę, bo raz jest ciepło, raz jest zimno, raz jest lodowato, raz czasami pada śnieg, raz deszcz, raz jest burza, raz po prostu kolejnego dnia można chodzić w samych koszulkach i w ogóle najlepiej w spodenkach.
Więc tak, więc wiosna jest spoko, jeśli jest taką typową wiosną, czyli jest ciepło, jest chłodno. Boże, rozgadałam się na temat pogody, a przecież mamy kolejny fakt, że słuchajcie, to już koniec tego filmiku. Mam nadzieję, że 25 faktów się Wam podobało, bo ostatni fakt to właśnie było, że to koniec tego odcinka. Słuchajcie, to było właśnie 25 faktów o mnie na dwóch stronach. Tak, na dwóch stronach. Tak przez chwilę myślałam, a serio, na dwóch stronach? Myślałam, że na jednej. Nie, na dwóch stronach. Mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał, bo naprawdę było mi trudno wymyślić 25 faktów o mnie, jakie mogłabym mieć. No bo od razu co mi przyszło do głowy to, że mam na imię Weronika i tak dalej. Ale w sumie nie wymyśliłabym 50 faktów o mnie. Serio. Co ja mogę jeszcze wymyślić? Że nie lubię chodzić do szkoły? Tak jak 90% ludzi? Znaczy nastolatków i tak dalej. Dobra, hej, nie będę już przedłużać tego filmiku, bo już na pewno jest długi, więc co? Mam nadzieję, że Wam się filmik podobał. I co? Dzięki za oglądanie. Widzimy się już w kolejnym odcinku, czyli we wtorek, a już jutro na kanale gamingowym kolejny odcinek z gry. Więc mam nadzieję, że film Wam się podobał. Dziękuję za oglądanie i buziaczki. Pa!